Good luck. Tutaj kolejny frag od Jarząbka, który zniszczył czołg Witkacego, 404 punkty. Widzimy, że w tabeli jest on coraz wyżej i wyżej. Może jeszcze pod koniec rundy będzie już na samym szczycie. Tutaj widzimy kolejny czołg, jednak w odpowiednim czasie uruchomił ochronę aktywną i uniknął tej śmierci, którą zaserwowałby Jarząbek, jednak wraca. Czy uda mu się tym razem go pokonać? 56% i przywalił o ten cały talerz punktu B. Niestety, a było praktycznie zwycięstwo Jeta nad czołgiem. Niestety znajdował się zbyt nisko ziemi i leciał zbyt szybko, aby zdążyć go pokonać. Tutaj widzimy Freeman, używając AK-5C, zabił Wilfryda i tutaj kolejnych graczy, na przykład Szyję. Niestety nie udało mu się przejąć punktu C. Widzimy, że ilość ticketów nie jest zbyt optymistyczna. Dla Rosjan jest to 80 ticketów, a dla drużyny chińskiej 300 ticketów. Zobaczymy, jak się potem wszyscy pozbierają. Tutaj widzimy Wil NRPL w czołgu niestety musiał wysiąść. I z tego, co widzieliśmy, był to double kill od Flya.pl. Fly.pl, który jest w jecie. To, co widzimy, tutaj wciąż skanuje osoby, które są na ziemi lub w powietrzu. Zobaczymy, jak jemu wszystko tutaj wyjdzie. Jasnym jest, że jego przeciwnikiem, głównym przeciwnikiem jest Jarząbek, który również specjalizuje się w jetach. Są to praktycznie gracze, którzy są na tym samym poziomie skilla. No i zobaczymy, czy uda mu się tutaj zgarnąć jakieś fragi, jednak wciąż nie może się zdecydować, kogo ma tutaj zaatakować. Jak widzi, że punkt C zostaje przejęty, jednak nie widzi żadnych wrogów. Nikt z jego teamu nie zespotował ich. A tutaj licznik ticketów 30 do 300. Zobaczymy, ile jeszcze uda im się tutaj przetrwać. Tutaj widzimy jeszcze Jet, który o mały włos trafił Flyer z rakiet. I kolejny dogfight, czyli tak naprawdę kręcenie kółek, póki jeden drugiego nie dogoni i zniszczy.
Jednak kontrola prędkości jest tutaj naprawdę bardzo ważnym skillem i oczywiście timing gra tu bardzo dużą rolę, ponieważ w odpowiednim momencie, jeżeli przerwie się kółko, to można zgarnąć fraga. Jednak widzimy tutaj Fly.pl zadał 28% obrażeń swojemu przeciwnikowi. Widzimy kolejne 56 i teraz tak naprawdę jeszcze jeden krótki spray i jet praktycznie pada. Tutaj niecelnie na początku, jednak w końcu udało mu się pokonać Jarząbka, czyli widzimy, ciągle jest to jak oko za oko, ząb za ząb. Tutaj kolejny czołg jest ostrzeliwany, który w odpowiednim momencie uruchomił ochronę aktywną, jednak widzimy, że ilość ticketów spada praktycznie już do zera. Słyszymy w tle muzyczkę i jest to już koniec drugiej rundy. 2-0 dla ETG. Mapa Wroga Transmisja i